Siemanko, dzisiejszy odcinek chciałem poświęcić gadżetom warsztatowym, ponieważ sam jestem, można powiedzieć, w pewnym rodzaju gadżeciarzem. Lubię takie gadżety warsztatowe, które pomagają nam w pracy w warsztacie. Dlatego przeglądając znany serwis aukcyjny, natrafiłem się na coś takiego. Jest to magnetyczny zbieracz wiórów. Już pokrótce tłumaczę zasadę jego działania. Jak widzicie, tu mamy taki oto trzpień. Gdy go wsuwamy, to działa nam po prostu magnes, pole magnetyczne, które po prostu przyciąga nam, tak? Gdy zwalniamy ten zaczep, jak widzicie, przyciągania już nie ma. Pokażę jeszcze raz ze wsuniętym. Widzicie, że ciężko oderwać. Odsuwam i już tego nie ma. Także zamówiłem to, ponieważ mam częsty problem po prostu tutaj z opiłkami w obrębie tutaj właśnie wiertarki, w obrębie tutaj piły, ale już, żeby nie przedłużać, pokażę Wam, jak to działa w praktyce. No niestety, tak jak widzieliście, tam wiertarka została posprzątana. Nie mam tam żadnych wiórów, ale mam wióry po prostu z kosza wyciągnięte, zapakowane w torebkę. O, coś takiego. Na razie wysypiemy to po prostu na posadzkę i pokażę Wam, jak to działa, a później wysypiemy to tam właśnie w te rowki przy wiertarce i zrobimy test właśnie tam przy wiertarce.
Dobra, myślę, że wystarczy. I już pokazuję, jak to działa. Sami sobie zobaczcie. Patrzcie, jak fajnie zbiera nam te wióry. No. Teraz posłużę się takim wiadereczkiem właśnie na takie ten i fajnie wiórki nam zlatują. No może tak nie do końca wszystkie spadły, ale to po kilku takich pociągnięciach one zlatują. Tu mamy taki kołnierz właśnie, że jak nam się większa ilość nazbiera, to właśnie te wiórki w przesuwaniu magnesa, one właśnie nam się tutaj zapierają, ten kołnierz i spadają. Jak zauważyłem, tu jest jedna rzecz troszkę nieprzemyślana, bo ta rękojeść, ta no takie ala tworzywo, ala guma, powinno być tutaj do końca według mnie zrobione, bo tutaj też potrafią nam się te opiłki wsadzać. No ale ja to sobie ogarnę po swojemu, także dobra, jeszcze raz. Dobra, teraz sobie wióry rozsypiemy tutaj. Zobaczymy, jak to będzie tutaj w tym kanaliku nam zbierać. Dobra, nie będę całego zasypywał. Tyle myślę, że wystarczy. No i dobra, jedziemy sobie. Zobaczcie, bardzo ładnie zbiera. Teraz tutaj nad kosz to sobie wszystko o ładnie ściągniemy.
No, grubo nasypałem, także trzeba będzie użyć tego kilka razy. No i też przyczepia nam się niestety do boków wiertarki. No ale tego nie unikniemy, w końcu to jest magnes. Co zrobić? Tak jak widzicie, wióry zostały wyciągnięte przez magnes. No, zostały tam takie dosłownie mikroskopijne, no ale no. Takie resztę to po prostu można jakąś szmatą. No musiałbym po prostu jechać tym tego, ale chodziło mi właśnie jechać po prostu, żeby te wióry zabrać do zera. Ale to akurat nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to, żeby po prostu czymś te wióry z tego wybrać, bo już kombinowałem na różne sposoby, jakieś blaszki takie tutaj robiłem, takie podszlifowane, takie w kształcie takiego języczka, żeby tam można było wybrać. No nie było to takie komfortowe. Tu w tych rowkach teowych do przykręcenia imadła też było ciężko wybrać. A widzę, że to też nawet też z daleka sobie nawet z tym radzi. Także bardzo, bardzo fajne urządzonko. Bardzo fajny gadżecik, uważam.
Naprawdę za nie jakieś wielkie pieniądze. Dobra, jeszcze raz wam tutaj rozsypę. O, tu nawet kawałek blaszki się znalazł. Dobra. No i zbieramy. Zobaczcie, jaką grubą warstwę zebrało. I wszystko ląduje w wiadereczku albo w koszu. No to akurat nie spadło. Powiem wam, że normalnie czyści niczym odkurzacz. Ale nic, zrobimy sobie jeszcze test na stole. A co tam? No, widzicie, tutaj opiłki też nam się troszkę zbierają, no. Może nie do końca tak dopracowali ten przyrząd według mnie, ale No jak widzicie, opiłki ze stołu znikły bardzo szybko. I teraz Wam jeszcze mogę pokazać, jak z wiadra przyciąga wióry. Tu tak z bliska, o, zobaczcie sobie, jaka gruba warstwa, jaka gruba kula nam się ukleiła. No i wyciągamy sworzeń i opiłki z powrotem we wiadrze. Także widzieliście, jak magnetyczny zbieracz wiórów działa. Jak zbiera właśnie, faktycznie jak zbiera wióry. Wydaje mi się, że za sumę 129 zł, no wydaje mi się, że nie jest to dużo. Warto mieć coś takiego w warsztacie, bo naprawdę przydaje się to. No na pewno nie użyłem tego raz, żeby tylko Wam to pokazać, także myślę, że zostanę z tym gadżetem, z tym przyrządem zostanę na dłużej. Będzie właśnie mi służył właśnie do usuwania tutaj wiórów, tutaj w obrębie właśnie wiertarki, a także tutaj też w obrębie piły, w trudno dostępnych miejscach, jak nam się po prostu opiłków nagromadzi po prostu kompresorem. No nie jest takie po prostu to komfortowe usuwanie tego, bo wiadomo, jak dmuchniemy, no to te opiłki wiadomo rozpraszają nam się po całym garażu. A tym punktowo w jednym miejscu, w tym, gdzie mamy piłki skumulowane, bardzo fajnie, bardzo szybko usuwamy. Także przyrząd naprawdę warty polecenia. Zostawię Wam linka pod filmem. Gdyby ktoś właśnie chciał, to może sobie w linka wejść. Przekieruję go po prostu bezpośrednio do tego gadżetu. Dobrze, to na dzisiaj tyle. Ja się z Wami będę żegnał tradycyjnie. Film się podobał, łapka w górę, komentarz pod filmem, zostawcie subskrypcję, będziecie mieli powiadomienia o następnych moich filmach, moich projektach. Także pozdro dla Was wielkie, trzymajcie się, cześć!